Cześć wszystkim. Tym razem chcę Wam pokazać kosiarkę spalinową, którą zakupiliśmy razem z moją partnerką, bo szukaliśmy kosiarki. Miała być mocna, a zarazem lekka, łatwa w prowadzeniu, no i bez napędu. Szukałem dosyć długo, bo zależało nam, aby kosiarka była właśnie bez napędu, miała funkcję i wyrzutu bocznego, i mulczowania, no oraz była z koszem. Zazwyczaj napotykałem na kosiarki właśnie z napędem. Tutaj działka jest nieduża, to jest około 6 arów. Jest płaski teren, także uważam, że napęd jest tutaj niepotrzebny, a jest to kolejna rzecz, która może po prostu się zepsuć. Tutaj tego nie ma, także nie ma tego problemu. A skoszenie tego terenu nie jest żadnym problemem dla kosiarki bez napędu. Bardzo fajne ma koła, łatwo się ją prowadzi. Koła są łożyskowane. Kosiarka znanej firmy NAC. W zestawie mamy adapter do wyrzutu bocznego oraz dość spory kosz na trawę. My nie korzystamy ani z kosza, ani z wyrzutu bocznego. Korzystamy z funkcji właśnie tego mulczowania, gdzie trawa zostaje skoszona i ląduje na ziemi. Stanowi ona też swego rodzaju nawóz. W tym przypadku ta pokrywa jest zamknięta, gdzie montujemy wyrzut boczny. No i tutaj, gdzie zakładamy kosz, też jest zaślepka. I w tym momencie ona kosi i zostawia wszystko pod spodem. Jest to kosiarka model, tak jak tutaj widać. Szerokość noża 46 cm, waży 32 kg, moc 2,3 kW, 2800 obrotów, 7,8 Nm momentu obrotowego, co czuć podczas pracy. Czuć, że ma moc. Pojemność 139 cm.
Tutaj mamy też regulację wysokości koszenia. Jest 8 pozycji. W tym miejscu była naklejka z nazwą firmy, ja ją odkleiłem, aby dostać się do tej śruby, bo musiałem odkręcić tą pokrywę górną, ponieważ przy pierwszych próbach odpalenia jej zwyczajnie wypadł ten sznurek z rączki. No gdzieś fabrycznie miał za słaby ten supełek zawiązany. No i wyskoczył. Także schował się sznurek, musiałem to rozkręcić, ale bez problemu wyjąłem ten sznurek i tym razem dobrze go tutaj związałem, więc nic niepokojącego już się tutaj nie dzieje. Odpaliła bez problemu po 3-4 szarpnięciach. Jeszcze jedna kwestia, która się przydarzyła podczas koszenia. Kosiarka dobrze kosiła, nagle zaczęła przerywać, jakby słabnąć, przerywać. Myślałem, że coś może niepokojącego się dzieje, ale na szczęście pomyślałem, aby najpierw odkręcić korek wlewu paliwa. Dobrze, że nie zacząłem nic grzebać i regulować tam przy gaźniku, bo mógłbym coś tam rozregulować. Okazało się, że zwyczajnie się zapowietrzyła. Po prostu odkręciłem korek wlewu paliwa, odpaliłem bez korka, odpaliła od razu, zaczęła pracować. Być może korek zbyt szczelny, nie mam pojęcia. W każdym razie teraz nie dokręcam go do końca, żeby sobie jakoś tam powietrze łapała. Albo w trakcie koszenia co jakiś czas odkręcę całkowicie, aby to powietrze mogło złapać. Ale kiedy jest niedokręcony na maksa, tylko tak delikatnie, to już ten problem nie występuje. Już kilka koszeń ma za sobą, zaraz należy wymienić olej. Zgodnie z instrukcją po wypaleniu bodajże jednego czy dwóch zbiorników paliwa należy wymienić olej. Bardzo dobrze się nią kosi. Może ktoś akurat szuka tego typu kosiarki, to jest bardzo dobry zakup. U nas się sprawdza. Kupiona została w W jednym ze sklepów Media na internecie mieli dobrą cenę. Coś około 900 zł kosztowała. Jest to nowy model NACA 2025 rok. Chciałem poczytać jakieś opinie na temat tej kosiarki przed zakupem, ale chyba zbyt nowa była, żeby jeszcze ktoś cokolwiek o niej napisał, dlatego jakby ktoś był zainteresowany, to mogę powiedzieć, że działa bardzo dobrze. Ładnie kosi. Dziewczyna nie ma z nią problemu, jest zadowolona. Wcześniej pożyczaliśmy kosiarkę, aż w końcu zdecydowaliśmy się kupić. Mówi, że jest o wiele lepsza niż tamta, którą pożyczaliśmy. Lekko się nią prowadzi, dobrze kosi, no i nie ma problemów z odpaleniem. Nie jest też głośna. Zaraz uruchomimy i zobaczycie, jak ona pracuje. No, spróbujemy odpalić.
Jak widać, kosiarka kosi dobrze, odpala bez problemu. Równiutko skoszona trawa. Jedyne, co można zrobić po wypaleniu około 2-3 zbiorników paliwa, to podregulować sobie obroty. Być może w każdym razie u mnie wymagane było to, być może to w związku z tym, że się dotarła troszkę.
Tutaj na przedniej części kosiarki jest
Z prawej strony przy tej pompce jest tam śruba regulacyjna. Ja w moim przypadku musiałem ją dokręcić o około 2 obroty. Wtedy obroty silnika się trochę podniosły i zaczęły być bardziej równomierne.
Gdyby ktoś szukał tego typu kosiarki bez napędu, a z tymi wszystkimi funkcjami, czyli wyrzut boczny, kosz i mulczowanie, to wydaje mi się, że warto zainteresować się tym nowym modelem firmy NAC.